Trwamy niezłomnie przy Maryi, naszej wspomożycielki wszelkich łask. Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Bóg kocha przez Maryję. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę. Modlitwę do Ducha Świętego postaraj się odmówić spokojnie i powoli, czuwając się sercem w każde zdanie. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mrok umysłu, porusz moje serce, pokaż drogę do Jezusa, pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie tę rekolekcję i proszę Cię w imieniu Twojej miłości do Jezusa i Maryi. Opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu tej umiłowanej oblubnicy Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej, niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Rozważanie dnia. Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Jest taka piękna modlitwa, w której znajdują się słowa: Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Każdy tytuł Matki Bożej to nowy sposób, w jaki Bóg kocha Maryję i nowy sposób, w jaki Bóg chce nas kochać przez Maryję. Każdy tytuł, tytuł Maryi głosi wielką miłość Boga. Maryja jest matką miłosierdzia i ucieczką grzeszników. Czyż nie jest dla, czyż nie jest nią dlatego, że Bóg pragnie przez nią przytulić do swego serca każdego i każdą z nas?
Każdego grzesznika. Czyż nie widzimy, że przez przede wszystkim objawienia Maryi, Maryjne Bóg Ojciec wybiega na spotkanie swoim, swoim marnotrawnym synom i córkom? Czyż ramiona Maryi, Matki, nie są najkrótszą drogą powrotu do Ojca i Syna? Czyż tytuł Ucieczki grzeszników nie głosi nam tej prawdy, że Bóg przygotował nam w Maryi bezpieczne schronienie, w którym każdy schronić może się i każdy i każda z nas? Maryja jest niepokalana. Czyż niepokalane poczęcie nie głosi nam prawdy, że wszystko jest łaską, że Bóg chce nas obdarować ponad wszelką miarę naszych najśmielszych oczekiwań? Czyż niepokalane poczęcie nie głosi nam prawdy, że Bóg kona, kocha nas od poczęcia totalnie i bezwarunkowo, że Jego, na Jego miłość nie trzeba sobie zasłużyć? Bóg jest miłością. Czyż niepokalane poczęcie nie głosi nam prawdy o tym, jak potężny jest, jak potężne jest odkupienie, którego dokonało się w Jezusie Chrystusie? Maryja jest Jego pierwszym, najwspanialszym owocem. Maryja jest matką Kościoła. Czyż ten tytuł nie głosi nam, że jako Kościół mamy przyjmować życie od tej, która jest naszą matką, tak, aby zajaśnieć tym samym światłem, jakim jaśnieje niewiasta obleczona w słońce? Czyż ten tytuł nie głosi nam, że Kościół ma być niepokalany i cały piękny przez to, że będzie kochał swoje dzieci miłością matki? Kościół ma być naszym domem, a czyż sercem każdego domu nie jest miłość i czułość matki? Maryja jest Matką Boską zwycięską. Czyż to nie jest wielka łaska i kolejny dowód miłości Boga, że zanim zostaniemy posłani do walki, otrzymamy obietnicę pewnego i całkowitego zwycięstwa? Czyż nie ma w tym troski i czułości Boga, że pozwolił nam walczyć u boku Maryi, która jest gwarancją naszego bezpieczeństwa i słodkim narzędziem Bożej Opatrzności? Czyż taka walka nie jest słodkim jarzmem i lekiem Maryja jest dziewicą i matką. Czyż ten tytuł głosi nam prawdę o tym, że dla Boga nie ma nic niemożliwego? Czyż w Maryi, która jest dziewicą i matką, zarazem nie objawia nam się moc miłości zdolnej przekroczyć wszelkie granice i wkroczyć poza, i wykroczyć poza naturalny porządek rzeczy, aby dokonywać niemożliwego dla tych, których chce ocalić? Maryja jest naszą niebieską mamą. Czyż to nie mówi nam czegoś bardziej ważnego o Bogu, że stając się człowiekiem chciał mieć mamę, że chciał doświadczyć całkowitej bezbronności i zależności, przez którą zdał się całkowicie na Maryję? Czyż nie przeczuwamy, jak wielka miłość Boga kryje się w tym, aby dać nam Maryję za naszą niebieską mamę? Jak wiele miłości kryje się w tym, aby dzieci Boże mogły doświadczyć całej tej czułości, której doświadczył Jezus. Jak wielka miłość kryje się w tym, abyśmy wołali do Matki Maryi tak, jak wołał do niej Jezus. Mamo. Maryja jest królową nieba i ziemi. Czyż nie jest to aktem wielkiej miłości Boga, że chcąc nas poddać pod panowanie królowej, uczynił ją najpierw naszą mamą? Czyż istnieje łatwiejsza i sprawiającej większą radość służba, niż służyć swojej kochanej mamie, tej, która nas duchowo zrodziła i która nas kocha miłością nieskończoną? Maryja ma niepokalane serce. Czyż objawienie niepokalanego serca Maryi nie mówi nam o wielkiej, wielkim marzeniu Trójcy Świętej? Czyż nie mówi nam o marzeniu Boga, który spełni, które spełniło się w Maryi i które może spełniać się w naszym życiu? Poświęcając się niepokalanemu sercu Maryi, zaczynamy spełniać marzenie Boga. Lektura duchowa z nauczania księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego. Pod sercem Matki Dziewicy zaczęło się kształtować serce Boga człowieka i wtedy to zaczęły się zespalać ze sobą te dwa najświętsze serca w najgłębszej i najdoskonalszej miłości. Matki znaną tej Matki Znają tę tajemnicę. Bóg tak urządził świat, że każdy z nas musiał synchronizować swoje serce z sercem swej matki. Każdy z nas, powią- każdy z nas powiązaną swego serca w łonie matki z jej sercem uczy się podporządkować swoje serce innym, aby się nie lękało, lecz biło równym rytmem, współdziałającą z innymi. Matka to najlepsza szkoła wychowania ludzkiego serca. Tak działo się i w Maryi, kiedy najpełniej serce Boże oblekające się w serce ludzkie zaczęło bić zgodnie z rytmem niepokalanego serca swej matki. Ten zgodny rytm serc to tajemnica ludzkości, tajemnica życia społecznego, tajemnica ładu i porządku miłości. Jak więc działanie, jak więc działania na serce Słowa Przedwiecznego umieszczonego pod sercem mat, pod sercem Matka pięknej miłości. Kształtuje w sobie ludzkie serce Jezusa Chrystusa. Maryja wie, że jest ona przede wszystkim mieszkaniem Słowa Przedwiecznego, Syna Bożego, związanego miłością z Ojcem i z Duchem Świętym w Trójcy Świętej. Słowo Przedwieczne przynosi na świat pełnię miłości Bożej i umieszcza ją pod sercem swej ziemskiej matki. Maria zdaje sobie z tego sprawę. Rozważa przecież, cóż by to było za pozdrowienie. Gdy zrozumiała, zgodziła się, aby pełnię miłości trynitarnej, która chce się wyrazić w Jezusie Chrystusie na ludzki sposób, ogarnąć i przygotować do kontaktu z ludźmi. Służebnica Pańska wie niewątpliwie, jaka jest szerokość, długość, wysokość i głębokość serca Bożego. Wie, że w niej rozwiązują się zamysły Jego serca poprzez pokolenia. Wie, że z łona Trójcy Świętej cała miłość spłynie do niej i jest w niej. Mogła rozważać, zadawać sobie sprawę z tego, że w Bogu, w Trójcy Świętej jedynemu trudno jest dobrze bezpośrednio do zmysłowego, cielesnego człowieka dotrzeć. Ona musiała więc Bogu pomóc. Wezwania, wezwania jest do pomocy. Musi uchwycić niejako nieuchwytne i niezmierzone serce Boże i zlokalizować je w konkretnym miejscu, dostępnym do człowieka, aby ona wiedziała, gdzie ma szukać serca Bożego. Dotychczas człowiek nie mógł go sobie umiejscowić. Teraz już wie, gdzie się ono znajduje. Maryja rozumie, że to jej zadanie. Ona jest właśnie od tego, aby nieograniczoną miłość pochwycić, zakotwiczyć i poddać ludzkiemu działaniu, uzależniając ją od samego macierzyńskiego działania. Przecież to jest matka pięknej miłości. Ona wie, mówiąc po ludzku, ma jak gdyby pomniejszyć miłość Bożą, aby człowiek maluczki, rozporządzającym małymi możliwościami swoich pięciu palców, zdolny, by ją objąć. Nieraz widzimy na francuskich obrazach, jak małe dziecko usiłuje wziąć w rączkę serce Boże. Jest to, jest to, jest to możne i naiwne, ale jakże prawdziwe, wyrażające potrzebę ludzkiego, ludzkiej natury, stęsknionej za doskonałością serca. Dlatego ludzie w naturalnym odruchu tak się do siebie pchają i tłoczą. Także również, także również zaplanował Chrystus, o którym mówimy, że jest królem i zjednoczeniem serc wszystkich. Bogu chodziło o to, aby ludzie wiedzieli, gdzie mają się kierować i skupiać, gdzie mają się uciekać ze swoją niespokojną miłością, aby ją oprzeć o miłość, która daje pokój i nasycenie. Maryja uświadamia sobie swoje zadanie. Zdecydowała się służyć tej sprawie i konsekwentnie jej służy. Otrzymała bardzo wiele, bo aż serce Boga sama może dać znacznie mniej, bo daje Jezusowi tylko serce fizyczne, ale właśnie ona stanie się dla Niego nieogarnioną miłością Bożej, nieograniczonej miłości Bożej. Po tym po, Po, po tym pomście przyjdą wszystkie pokolenia ludzkie i spełnią się zamysły serca Bożego. Ludzie dotrą do ludzkiego, do ludzkiego serca samego Boga. Maryja uczyniła więcej, bardzo wiele. Z życia i rozważania Matki Elżbiety Róży Czackiej modliłam się zwyczajnie do pierwszej. Niedługo potem odczułam nad sobą obecność i bliskość Matki Najświętszej. Nie wiem, jak długo się tam modliłam, kiedy odczułam obecność obok siebie Pana Jezusa i wtedy odczułam, jak Matka Najświętsza sprawiła, że Pan Jezus jak Bóg potęgą swoją Bożą pociągnął mnie całą ku sobie, a ja cała ku Niemu w aktach miłości i w aktach miłości. Powierzyłam krótkie słowa miłości, miłości na wieczną całość. Wezwanie dnia. Bóg nadał Maryi wiele przywilejów oraz tytułów, ale kiedyś stał się człowiekiem, to sam najczęściej mówił do niej po prostu: mamo, mamusiu. Czy nie pragniesz uczynić tak, jak uczynił Bóg? Czy wyobrażasz sobie radość Maryi, do której powiesz wreszcie: mamo? Ojciec Dolindo modlił się często do Maryi. Mamusiu, jestem osłem, prowadź mnie. Ty też możesz mieć swój wyjątkowy i niepowtarzalny sposób zwracania się do Maryi. Moment, w którym przyjmiesz Maryję w głębi swojego serca za swoją mamę, będzie początkiem wielkiej przygody miłości. Ona poprowadzi cię prosto do nieba przez krzyż. Dzięki temu staniesz przed Bogiem z gronem braci i sióstr, których ona uratuje, posługując się tobą. P S. Napisz dziś na przygotowanej kartce słowa: Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie, Matko Jezusa, Matko Kościoła i moja Matko, pośredniczko wszelkich łask, Królowo Polski i świata. Światło Słowa.
Ja byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu, cały czas igrając przed nim, igrając na okręgu ziemi, znajdując radość przy synu, przy synach ludzkich. Więc teraz, synowie, słuchajcie mnie, szczęśliwi, co dróg moich strzegą. Przyjmijcie naukę i stańcie się mądrzy. Pouczeń mych nie odrzucajcie. Błogosławiony ten, który mnie słucha, kto co dzień u drzwi moich czeka, by czuwać u progu mej bramy. Bo kto mnie znajdzie, ten znajdzie życie i uzyska łaskę u Pana. Kto mnie nie znajdzie, duszę swą rani. Śmierć kocha każdy, kto mnie nie, kto mnie się wyrzeka. Mały wieczernik modlitwy. Modlitwa jest oddechem duszy. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzą te słowa serca. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odwołując się trzykrotnie do modlitwy. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Świadectwo. Eucharystia daje mi do tego siłę. Szczęść Boże. Te rekolekcje pomogły mi poznać Maryję jako moją mamę. Moja historia życia jest trudna. Nie miałam więzi z moją mamą, stąd w moim sercu był dystans do Matki Bożej. Moja mama była bardzo surowa i wymagająca. Nie zaznałam z jej strony czułości ani wsparcia, a jej słowa bardzo często negowały moją wartość. Jak ogromnym wzruszeniem było dla mnie odkrycie, że Maryja jest czułością Boga dla mnie. Nie wiedziałam, czym jest czułość matki. Uczę się tego. Te rekolekcje sprawiły, że Bóg przyszedł do mnie przez Maryję z czułością, miłością i pokazał mi, że mam mamę, prawdziwą mamę. Kolejnym owocem, który dostrzegam, jest odkrywanie Maryi w różańcu i Jezusa w Eucharystii. Uczę się od niej bycia kochającą żoną i mamą. To jest dla mnie prze, przerobieniem hymnu o miłości w praktyce, a Eucharystia daje mi do tego siłę. Maryja pomaga mi kochać rodziców. Przebaczyłam im krzywdy już wcześniej, ale nie umiałam budować z nimi relacji. Teraz, ta, teraz to zaczynam się zmieniać. Potrafię powiedzieć im, że ich kocham. Dowiedziałam się, że w dniu, kiedy przyszłam na świat, a moje życie było zagrożone, moja mama zawierzyła mnie Maryi. Rekolekcje pokazały mi, że Bóg nie wymaga ode mnie rzeczy, które przerastają moje siły, co więcej, że właśnie moc słabości się doskonali. Uczę się jeszcze bardziej doceniać dar sakramentu pokuty i pojednania. Częściej z niego korzystam. Widzę, jak Duch Święty działa przez kapłana, dostaję konkretne wskazówki od Boga. Widzę, jak jest cierpliwy wobec mnie i całej, i co więcej, we wszystkich współdziała dla mojego dobra. Nawet z upadków potrafię wyprowadzić coś pozytywnego. Odkrywam, że jestem naprawdę małym dzieckiem, które dopiero uczy się chodzić. Zostałam uwolniona od lęku o przeszłości. Zaczynam rozumieć, jak ważna jest rola Matki Bożej. Relacja z nią sprawia, że moja więź z Bogiem jeszcze bardziej się zacieśnia. To słowa świadectwa Karoliny. Wznieśmy więc nasze serca do Matki, zawierzając także ten dzisiejszy dzień, dziękując Bogu za wielkie dary Jego miłości w Maryi.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko, święty Janie Pawle drugi, Bóg zapłać za wspólne trwanie przy Maryi.